Teatr. Stryjek Eugeniusz przyszedł dziś do nas na obiad. Stryjek Eugeniusz to brat taty. Ma wielki nos. Jest bardzo śmieszny i ja bardzo lubię, kiedy nas odwiedza. Niestety rzadko go widujemy, bo wciąż podróżuje. Jeździ bardzo daleko, do Clermont-Ferrand i do Lyonu, sprzedawać różne rzeczy. Stryjek Eugeniusz przyszedł w południe, zaraz po tym, jak wróciłem ze szkoły. I przyniósł nam mnóstwo prezentów. 6 par pończoch i 2 bluzki dla mamy, 6 par skarpetek i 3 krawaty dla taty, no i 2 swetry dla mnie. Jak długo zostaniesz, Eugeniuszu? Spytała mama. <laughs> Gdyby to ode mnie zależało, droga bratowo, odpowiedział stryjek Eugeniusz, zostałbym z wami na zawsze. Mama się roześmiała, powiedziała, że stryjek Eugeniusz nigdy się nie zmieni i poprosiła, żeby choć raz zachowywał się poważnie. A więc, oznajmił stryjek Eugeniusz, wyjeżdżam jutro rano. W takim razie, powiedziała mama, zjesz jeszcze z nami kolację. O nie, powiedział stryjek Eugeniusz. Mam wrażenie, że już i tak nadużywam waszej gościnności. Och tak, och tak, zawołałem. Przyjdziesz do nas wieczorem, och tak. Mama i tata też zaczęli nalegać, więc stryjek Eugeniusz powiedział. No dobrze, zgoda, ale po kolacji zabieram was wszystkich do teatru i oczywiście Mikołaj idzie z nami. Dają dziś operetkę, na pewno mu się spodoba. Zerwałem się z krzesła i zacząłem biegać dookoła stołu, a potem pocałowałem stryjka Eugeniusza i już miałem fiknąć koziołka na dywanie, kiedy mama powiedziała: Ależ Eugeniuszu, nie mówisz tego poważnie. Po kolacji Mikołaj musi iść do łóżka. Jutro ma szkołę. Nie, nie i jeszcze raz nie. Ale mamo, mamusiu, proszę, mamusiu, proszę, krzyknąłem. Raz można zrobić wyjątek, powiedział stryjek Eugeniusz. Jestem pewien, że Mikołaj polubi teatr. Och tak, krzyknąłem. Bardzo lubię teatr. Najbardziej ze wszystkiego na świecie. Wszyscy się roześmiali i mama powiedziała, że no dobrze, zobaczymy, ale muszę być bardzo grzeczny. I wtedy zrozumiałem, że sprawa załatwiona, więc jeszcze raz obleciałem stół dookoła i wszystkich pocałowałem. Kiedy szedłem do szkoły, okropnie się cieszyłem i aż mi się ciepło robiło w środku na myśl, że wieczorem gdzieś pójdę. Bardzo lubię wychodzić wieczorem z domu, ale to się rzadko zdarza, bo rodzice mi nie pozwalają. Raz tylko tata zabrał mnie do kina i raz poszliśmy na Wigilię do państwa Bledur, którzy są naszymi sąsiadami. No i cieszyłem się też, że będę mógł opowiedzieć o tym kolegom. Tylko Gottfried był kiedyś w teatrze, dawno temu, w zeszłym roku, i cały dzień się przechwalał, że on chodzi do teatru, a my nie.
Wszystko po to, żebyśmy mu zazdrościli. Ale my oczywiście nie daliśmy się podpuścić. A kiedy tego dnia wróciłem do domu, zrobiła się straszna draka, bo zapytałem taty, dlaczego wszyscy mogą wieczorem chodzić do teatru, tylko ja nie, i że to jest niesprawiedliwe. A wtedy tata się zdenerwował, powiedział, że trajkoczę mu nad uchem i za karę nie dostałem deseru. Ej, chłopaki! Krzyknąłem, wchodząc na dziedziniec szkolny. Dziś wieczorem idę do teatru. Nieprawda, powiedział Gottfried. A właśnie, że prawda, krzyknąłem. Zaprosił mnie mój stryjek, podróżnik, ten, który ciągle gdzieś jeździ. Idziemy na operetkę. Co to jest operetka? Spytał Rufus. Operetka to taki teatr, powiedziałem. Bardzo fajny. Ja wiem, zawołał Kleofas. Czasem dają to w telewizji. To takie coś, gdzie wszyscy śpiewają i tata gasi telewizor, bo on tego nie lubi. No właśnie, tak jak myślałem, powiedział Gottfried. To nie jest prawdziwy teatr. Jak to nie? Krzyknąłem. To jest prawdziwy teatr. Daj spokój, powiedział Gottfried. Nie będziesz mnie uczył, co to jest teatr, bez przesady. Byłem w teatrze i nikt tam nie śpiewał. Więc sam widzisz. No i ojciec Kleofasa tego nie lubi, dodał Maksencjusz. Kleofas przed chwilą to powiedział. Ojciec Kleofasa się na tym nie zna, krzyknąłem. A wy wszyscy mi zazdrościcie. Odczep się od mojej rodziny, powiedział Kleofas. Ja ci zazdroszczę? Spytał Gottfried. Wolne żarty. Ja chodzę do teatru, kiedy mi się podoba. No, powiedział Maksencjusz, ja tak samo. Proszę mojego ojca i fru, już tam idę. Ja też poproszę mojego, oświadczył Joachim. Jak wszyscy mogą chodzić do teatru, to dlaczego ja miałbym nie iść? Właśnie, poparł go Rufus. Cofnij to, co powiedziałeś o moim ojcu, krzyknął Kleofas. Wtedy powiedziałem im, że są beznadziejni, że nigdy nie wychodzą wieczorem z domu i że w teatrze będę się dobrze bawił, myśląc o nich. Nie mogliśmy się pobić, bo właśnie zadzwonił dzwonek na lekcję, ale żeśmy postanowili, że do końca życia się do siebie nie odezwiemy. Przez całą lekcję okropnie się cieszyłem na myśl o dzisiejszym wieczorze i miałem szczęście, że pani mnie nie zapytała, bo w ogóle nie słuchałem, a ona się gniewa, kiedy tak robimy. Mikołaj, powiedziała mama, kiedy przyszedłem do domu, leć szybko odrabiać lekcje. Nigdzie wieczorem nie pójdziesz, jeśli nie będziesz dobrze przygotowany na jutro. Pobiegłem się uczyć, ale nie szło mi łatwo, bo byłem okropnie zdenerwowany. Kiedy skończyłem, zszedłem na dół do salonu, gdzie tata już czytał gazetę. No, powiedział tata, spoglądając na zegarek, Eugeniusz jeszcze nie przyszedł. Mam nadzieję, że się nie spóźni.
Och nie! Krzyknąłem. Och nie! Nie ma prawa! Spokojnie, Mikołaj, powiedziała mama. To dziecko jest strasznie podekscytowane. Założę się, że przez cały dzień nie myślał o niczym innym. Ale stryjek Eugeniusz przyjdzie, prawda? Zapytałem. Przyjdzie, powiedz. Byłem taki zdenerwowany, że chciało mi się płakać. A potem ktoś zadzwonił do drzwi i to był stryjek Eugeniusz. Więc rzuciłem mu się na szyję, żeby go pocałować. Stryjek Eugeniusz jest okropnie fajny. Podczas kolacji nie bardzo, nie bardzo chciało mi się jeść. Bałem się, że się spóźnimy i miałem wrażenie, że wszyscy jedzą bardzo wolno. Szczególnie stryjek Eugeniusz, który przez cały czas coś mówił i jeszcze dolał sobie kawy. Przestań się wiercić, Mikołaj, powiedział tata, i idź się przygotować. Za chwilę wychodzimy i nie będziemy na ciebie czekać. Spójrzcie tylko na niego, westchnęła mama. Jest półżywy ze zmęczenia. Zawołałem, że nie jestem ani trochę zmęczony. Poleciałem na górę się uczesać i pędem zbiegłem na dół, bo bałem się, żeby nie wyszli beze mnie. Teatr był fantastyczny. Wielka sala, jak w kinie, z mnóstwem świateł, mnóstwem ludzi, wielką czerwoną kurtyną i fajnymi fotelami, też czerwonymi. Było ciepło, byłem zadowolony. Mama siedziała koło mnie, oparłem głowę na jej ramieniu, a kiedy się dziś rano obudziłem, nie pamiętałem, jak znalazłem się w swoim łóżku. Teatr jest naprawdę fajowy. Mam nadzieję, że będę do niego często chodził.